Siemaneczko widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku gramy sobie w Majster Symulator po raz drugi już i będziemy robić już drugie mieszkanie w kolejności, które mamy do zrobienia, także przejdźmy się po tym domu, zobaczmy, co mamy do zrobienia. Kuchnia, salon. Na szczęście w kuchni nic nie ma, tutaj w sypialni, okej, okej. Przejdźmy. O kurde, jaki tu jest burdel. Tutaj w sumie to samo. Dobra widzowie, to my się może zajmijmy o, my najpierw łazienką. To co, nasz ukochany woreczek? A to wszystko przydatne jest. Tu, to, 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 to nie, nie, nie wyrzucaj mi tego, czekajcie. Ja tego sterowania jeszcze się nie nauczyłem, bo nagrywam te, te odcinki jeden po drugim. Kurczę. Podnieś. Gdzie tu się podnosi? A, R. E, R. Dobra. Montaż przedmiotu, podnieś przedmiot, który to... Dobra. Lustro. Jest tutaj kołeczek, to to tylko powiesimy. Oj. Delikatnie w lewo. A nie, to w prawo miało być. Jest idealnie. I zamontuj ją nad umywalką. Półka łazienkowa Michał. Uchwyt na mydło Michał i zamontuj go nad umywalką. Gdzie tu jest jakiś sklep? O! Tutaj. Polonez Truck. No to co? Wchodzimy. Budowlanex. Pierwszy raz tutaj jestem, więc za bardzo nie wiem jeszcze, co w tej grze się dzieje, ale ogarniemy, ogarniemy. Budowlanex. Ładne autko. Patrzcie, jakie fajne, co tutaj pisze. Brudas. Coś tam P. Polczak. A tutaj? Nic, to mamy tutaj naszego Polczaka. Serdecznie witamy. Narzędzia, artykuły malarskie, instalacje, ceramika. A co my potrzebujemy? Nie wiem nawet, gdzie kupić te rzeczy. Na razie tych rzeczy nie możemy kupować tutaj. Ale co my musimy kupić? Uchwyt na mydło i zamontuj go.
Chyba nie ten sklep. Tak mi się przynajmniej wydaje. Butelka wody. Klej do płytek. Hmm, to chyba jednak nie tu, widzowie. To gdzie mam to kupić? Dobra, wsiadamy do naszego Polczaka i muszę ustalić, gdzie mam to kupić, bo za bardzo nie wiem. Może w mieszkaniu będzie napisane. Bo w sumie tam są te poradniki na ścianie, a ja ich nawet nie przeczytałem, tylko poleciałem tak jak uważałem, że będzie to, więc szybko sobie to znajdziemy i może się to nam uda. O, wy nie widzicie na szczęście tego. Montaż przedmiotów, a ja chcę się dowiedzieć o kupowaniu przedmiotów. Jak tu coś kupić? O, radyjko sobie fajnie gra. Hmm, gdzie je można kupować? Tab, Q. Yy, rozkręcanie i skręcanie mebli, to nie to. Dobra widzowie, widzimy się zaraz, ja tylko sobie ustalę, jak to zrobić, także widzimy się za jakieś pięć do dziesięciu minut. Widzowie, jednak byliśmy w dobrym miejscu, tylko ja źle popatrzyłem, więc szybko musimy się wrócić do naszego... Nie pamiętam jak to było, ale to jest Polonez ogólnie, ale to był... Pol? Nie wiem w sumie, dobra. Szybko się przenosimy z powrotem na nasz sklep, w sumie to będziemy tam jechać. I będziemy się widzieć na miejscu, jak tam dojedziemy, także ja wam mówię, że dobrze byliśmy i... Oj. O dobra, my- myślałem, że nam grę skraszowało. Dobra widzowie, jedziemy tam dalej. Dobra widzowie, jesteśmy już w tym momencie na markecie. Idziemy tutaj i co było tutaj? Meble. Ja tego nie zauważyłem, teraz tak. Półka łazienkowa, uchwyt na mydło Michał. Uchwyt na mydło Michał. Pół, półka łazienkowa Michał. Półka łazienkową Michał. Kup. Yy, szafa Mazury. Szafa Mazury. Cyk. Kup gładź i zaszpachluj. Kup farbę. Podnieś obraz, podnieś obraz. Kup nowoczesną kanapę. To znajdźmy tą kanapę. Ka- kanapa nowoczesna. Yy, kup nowoczesną kanapę, nowoczesny styl biuro.
Biuro prezesa. Tylko którą? Yy, kup nowoczesną kanapę, nowoczesny styl, biuro prezesa i wstaw ją w miejscu starej. No to Tom. Bo ona nie chce plus, tylko chce zwykłą. Tak, bo tam już jest relaks. To bierzemy to. Mebel został dostarczony. Wieszaczek na kurtki. Mm, to teraz tak. To jest lampa. Wieszak ścienny. Yy, kup i zamontuj wieszak krutek. Ten wieszak trzeba znaleźć. Bo to nie jest ten. To jest to. Kup. No i jeszcze została nam... Dobra. Ogarniemy to. Yy, kup farbę. Za bazylię. Jeszcze to. To. Tak, to mam tu zanieść? O. Dobra. Widzowie, wracamy sobie do mieszkania, pokupowaliśmy wszystko. Chwilkę to nam zajęło, bo ja musiałem ogarnąć co i jak, gdzie to jest i w ogóle. Ale już jesteśmy, także szybko sobie podchodzimy do drzwi. Grafika jest ogólnie naprawdę ładna w tej grze, mi się ta gra bardzo podoba. Więc prawdopodobnie w ogóle jak wyjdzie pełna wersja, to też będziemy w to grać. A w tym momencie nas ładuje. Dobrze pamiętam to, jak wyszła w ogóle autofuszerka. To ja w autofuszerkę to chyba zagrałem trzy razy. Co my tu mamy? No, tu jest Michał. Raz. Dwa, dobra. I gdzie te Michały mają być? Mm. Łazienka, kup, kup półkę i zamontuj ją nad umywalką, czyli to. Oj. Dobra, poprawi se to lustro albo... Dobra, przesunę jej. Nie w tą stronę oczywiście.
Nad umywalką? Dobra. Podnieś przedmiot, który chce samochód do ściany sufitu i przyłóż go, wciśnij F, aby wejść w tryb montażu, okej. To wywal mnie to lustro na razie. Q. F. A, to proste takie. Dobra. O, jest idealnie, ale to przez to, że, że ta półeczka to nam trzyma. Dobra, i jeszcze gdzie to mamy dać? Kup uchwyt na mydło, zamontuj go nad wanną. To niech będzie tuti. Cyk. Cyk. No i łazienka skończona, jeszcze tutaj posprzątamy może trochę. O, a myślałem, że to piwerko jest, ale nie wiem, my tu posprzątać mamy czy nie? Dobra, wejdźmy sobie w to J, plan roboty. J. A, jeszcze mamy tutaj Uryśka, były fachowiec. Cyk. O kurcze, widzowie. Dobra, nie chce mi się tego sprzątać. Coś tu do worka na śmieci ma, ma być, nie, to idziemy tak. Dobra, łazienka skończona. To teraz to będzie sypialnia, czyli co mam tu zrobić? Posprzątaj i wyrzuć śmieci, to szybko. Cyk, cyk, cyk. Cyk. Dobra. Rozkręć. Zapominam, że to musi być ręka, tak. Cyk. I gdzie jest drugi karton? Boże, trzy kartony od szafy. Ja porozbijam w tym domu wszystko tymi kartonami zaraz. Cyk. Skręć. Skręć. A to skręcanie to takie dosyć proste jest. Kurczę. Denerwuje mnie to trochę. Mm.
No, dobra. Dobra, to to zostawiamy tak. Albo wstawimy ją w ten róg. A z kartonami niech się martwi. Kurde, znowu coś potrzaskałem. Cyk, podnieś. Dobra, nie chce mi się. Zrobię tylko jedną rzecz, czyli siup i... Do widzenia. O. Do widzenia. Porządki to porządki. Mogłem to zmontować tam w tym mie- miejscu, ale trudno. Dobra. Skończone. Jeszcze tutaj korytarz od drzwi wejściowych. Po której kup i zamontuj wieszak kurtek na ścianie po lewej stronie. To co oni chcą? To tutaj? Chyba że to tutaj chodzi. Patrząc tu? Spróbujmy tu. Najwyżej zdejmiemy. O, jest ok. Dobra. Salon. Dobra, tutaj to jest pobojowisko całe. Dobra, tu się szybko to ogarnie. Cyk. Cyk, dobra. To jest ten obraz? Nie wiem, będzie mniej szpachlowania. Oj. Co jest? C kliknę. Cyk. O, wisi. Kanapa, tak jest. To, to, to starą... Mm. Wydaje mi się, że stara powinna nam przejść tędy. Cyk. No to starej się pozbędziemy. trzy, dwa, jeden.
Co jest? Leci!
No i to jest właśnie efekt.
Ty, bo to nam prawie na Poloneza spadło, bo on tam stoi. To, to jeszcze tego się pozbędziemy. Dobra, już więcej miejsca mamy. Hmm, ile mamy tej gładzi? Dobra, najwyżej więcej wody się doleje. Nabierz. Dobra. Nie będziemy aż tacy, zdejmiemy to. Patrzcie, jak ładnie kołeczki ze ściany wystają. Ja się dziwię, że to w ogóle się trzymało. Chyba że to tylko na tym lewym się trzyma. Też jest taka opcja. Także szybko to robimy. Mogłem w sumie powiesić ten obraz i tylko dookoła niego zrobić, ale to już zrobimy całość, jak już robimy, to zróbmy to w miarę porządnie. Wiadomo, to aż tak z wodą rozmieszane to chyba nie powinno. Tutaj są połączenia tekstur, ale trudno. Cyk. Cyk. Oj, będzie trzeba posprzątać. Chyba że to olejemy. I najwyżej dywan się tu przesunie. Czy coś tego typu. Cyk. Szybkie szpachlowanko. W sumie to widzowie zobaczymy się, jak to skończę, ponieważ już widzieliście, jak szpachlowałem, przyjdę na malowanie. Widzicie w sumie, jak to wychodzi, że to troszkę potrwa. A nie chcę wam zrobić zaś długiego tego odcinka, bo już mamy jakieś piętnaście minut, a przypominam wam, że to jest drugi odcinek, a jeszcze mamy jedno mieszkanie, więc widzimy się później. Może nam starczy tej gładzi, bo widzicie, no zostało nam dosłownie pięćset mililitrów tego. I taka mała dziurka, więc raczej nam starczy. Więc zrobione. Starczyło na szczęście. Dobra. Wyjedźmy to całe. Cyk, nie to. Miotła? Teraz tylko, kurczę, nie to. Poziomica? A komu to potrzebne?
Po co komuś taka linia? Usuwam ją. No przecież usuwam linię X. O. Dziękuję. Ja nie wiem, czy my tego wiadra nie wylejemy teraz. Cyk. Nabierz farby. I malujemy. To też jest coś, co już robiliśmy, dlatego robię to szybciutko. Prawdopodobnie zaraz nawet przestanę do was mówić, żeby to szybko pomalować. I będziemy się widzieć przy dalszych montażach. To ja nie będę wam całego procesu tego pokazywał z jednego prostego powodu. Ten odcinek będzie wtedy trwał pół godziny, a ja nie chcę robić dłuższego niż dwadzieścia minut, bo wiem, że wy tego później nie chcecie oglądać mojego gadania. Dlatego ja pomaluję na przykład tą jedną dziurę, a tamtą resztę to już sobie poza odcinkiem pomaluję albo wam przyspieszę proces malowania. To też będzie dobra opcja. Dlatego ja to szybko maluję i widzimy się zaraz, będziecie widzieć na przyspieszeniu, jak ja to sobie maluję. Dobra widzowie, więc już jest pomalowane, patrzcie jak ładnie, tutaj wcale nie widać żadnych takich przebarwień ani nic. O, tutaj jeszcze nie ten, nie ogarnąłem, to będę musiał jeszcze wyciągnąć na chwilę tą spachlę. Ale na razie sobie powiesimy obraz. Cyk. To to jeszcze przy was ogarnę, czyli tak, siedem, sześć, cyk. Nie wylej. O nie, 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 nie. Proszę państwa, to, to, to nie. Znalazłem Ultimate Buga. Wystarczy podnieść wiaderko i już jest pełne. Podniesiesz wiaderko i jest pełne. Zobaczmy, czy z farbą, z farbą też tak będzie. Nie miotła, pęd-, far, farba też jest pełna. Tylko jak podniesiesz wiaderko. <laughs> Więc to jest jakiś taki dosyć ciekawy błąd, także szybko to, to chowamy sobie. Flik. Lux Lamp. Co to jest? Pamiątka. Pięciofuntowa armata z twierdzy Kłodzko?
Dobra. Bierzemy szmatkę. Ta, czemu ja okno myję? Ja mam tutaj ogarnąć. Przetrzemy to delikatnie. Widzowie. Cyk. Nawet na krześle jest. Dobra. Niedokładnie na odpierdziel tak na szybko. Komu by się chciało to sprzątać? To tylko ma być tak, żeby nie było widać, że tutaj aż tak się naplamiło. Właściciel se posprząta, w sumie to właścicielka. A i jeszcze śmieci przed okno. Cyk. Zobaczymy na koniec przed domem, jak to wygląda po tych naszych. Cyk. Zachodzi. Czemu zachodzi? Bo dywan pewnie stoi. Skręć. I sobie wciągniemy to już przez drzwi. Chyba że się zablokuje o dywan. Nie. Także mieszkanie skończone. Wszystko jest ok. Zabrałem swoje rzeczy. Zabrałem. Cyk. Tutaj nic nie pozostawiałem. Cyk. To jeszcze sobie zejdźmy, zobaczmy, czy nic nie leży przed autem naszym i... Oj, przepraszam, widzowie, uderzyłem w mikrofon. I pójdziemy sobie już skończyć to mieszkanie i pójdziemy do następnego i się tam pożegnamy. I w tym momencie będę nagrywał trzeci odcinek, ale prawdopodobnie zanim zacznę nagrywać trzeci odcinek, to puszczę wam render pierwszego, bo go skończę montować na szybko. I będzie luksusowo. No, które to było mieszkanie? No, któreś tu było mieszkanie, bo widziałem Poloneza, ale nie ma nigdzie tych rzeczy, czyli aż tak rzeczy fajnie nie są zrobione. Ale ładna tekstura betonu, nie powiem, że nie. Także ja wracam, zakończymy zlecenie, zobaczymy, ile pieniędzy dostaniemy, bo ja tego naprawdę nie robiłem dokładnie, ja to robiłem jak typowy fuszerkowy majster. I to dosłownie. Czy tam... Czekajcie, widzowie. Dobra, widzowie, myślałem, że tutaj też coś jest. Dobra, kończymy to. Cyk. Oddaj zlecenie. No, lekka fuszerka była, wpadła, nie jest źle. No i już mamy, jak będzie wyglądać nasz następny, nasze następne mieszkanie, chciałem powiedzieć, dom, jaki będziemy robić. Także my się będziemy widzieć już w następnym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie, do następnego, no i cześć!